Się zwalnia gra, ciekawe. Ja nie mam pirata, więc nie powinno mi. Je, nie zwalniało mi. Haha, i nawet wyczułam to je. Ostrożnie. No. A, myślałam, że trafię. No. <laughs> No. Fate. Tutaj właśnie... Ym, o, jak oglądałam mojego chłopaka, jakieś żurawie takie duże. Gdzieś tutaj... Nie ma ich? Nie ma. Fajne są takie te. Ui, ui, ui. Ui. Aha. Aha, już chyba wiem, o co chodzi. Przygotować się? A, złapałam się. Dobra, muszę tam. Bo mi Fate nie wejdzie przecież. Aha, dobra, tutaj. I co teraz? Aha, tak biało jest, że ja nic nie widzę. Dobra. Traf. No. Ehm. Aha. Ui. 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 Hop. Czy tutaj właśnie są problemy? A jakie ładne. Bo na tę rurę ciężko wejść, bo ona na to staje i potem spada. No i kurde, to jest właśnie do dupy. Heja. O, nie ma ich. Gdzie one poleciały? <gasps> O, nie mogę. Ach, udało mi się. I ktoś mi powie może, gdzie też mam iść? Wow. Wejdę na to coś. Wejdę na to. Może mam tam iść? Tu widzę drzwi, to są drzwi, to są drzwi. Kocham te drzwi, po prostu one są takie... A myślałam, że tutaj coś jest. Hmm, muszę tam wejść. O, się tak będzie znowu policja, to ja się zabiję. O, nie ma policji nigdzie, a tutaj coś chyba jest.
A chwila. Tam są takie... Takie coś fajne. Takie... Te, te, takie... O, takie coś. Ja to ominęłam, wiem. Jestem taka ślepa, że ja to po prostu ominęłam, no. Mam jedną... A nie, mam dwie z trzydziestu. Yeah. Jedną z trzech z tego rozdziału. Fuck. Mm. No i tak się to robi. A się boję, co tutaj będzie teraz. Nie. Tu mam iść? Tutaj nic nie widzę. Nie. A właśnie. Dobra, już wiem. Ui. Filmik. O nie! Jezus Maria, tego nienawidzę. I wiecie co, ja chyba tutaj już zakończę nagrywanie. Powinno się zapisać, raczej się zapiszę tutaj, bo mało czasu mi zostało i zaraz przyjdzie siostra i wejdzie mi tutaj powie, i powie, żebym już kończyła nagrywanie, więc... Um, więc już skończę tutaj. Jak tylko skończę ten facio, facio, ten gruby gadać. I może jutro nagram. Może. Fate, widać ci cień głowy. Nie chodź tam. No, pistolecik. Uuu. Uuu.
Dobra, to ja tutaj już kończę, bo oni już mówią, żebym spadała, więc spadam już stąd. <laughs> Dobra, goodbye wszystkim. Do usłyszenia w następnym odcinku, pa pa.